Siemaneczko ludziska, z tej strony mister Adamo piętnaście i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek z Bolusiowa V dwa z Tanasem
Cześć, witajta.
i z Arkiem.
No cześć, cześć.
Dzisiaj już jest Aruś, wrócił z...
Ktoś tam niech podniesie stopkę, bo chyba brudna jest, trzeba umyć.
No to pewnie, to, to, to pewnie Tanas.
Tak, już podniosę.
Yy, Arek wrócił z delegacji Fort Shirowskiej, jak tam było?
No. No, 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 no normalnie Bizon poszedł za dwadzieścia osiem tysięcy, także nie jest źle, nie?
Matko Boska.
Eee, no to ty, to, to ty miałeś żyletę tam, kurde.
Człowiek...
No, a, aż, aż, aż mnie teraz zaskoczyło. My lecimy sobie...
Znaczy wiesz, on, koleś, koleś mi już wcześniej zapłacił z góry, nie? I dlatego sobie kupiłem tego Ford Streeta, ale, ale wczoraj dopiero tam mu zawiozłem.
Mhm. Aha, no to grubo. My mamy ogólnie na naszej wsi sianokosy.
Mówi zaufany sprzedawca.
Tanas wyfrunął pierwszy. Arek tam bajeruje jeszcze coś za stodołą u siebie. Wiadomo, nie było go. Babcia tam tutaj oprzątała mu wszystko, więc no... Nie ma to tamto, ale... Ale jednak musi chłopak zobaczyć, jak tam jego działalność gospodarcza wygląda.
Gdzie jest kosiarka?
Bliżej mikrofon, Arek.
Tak.
Gdzie jest moja kosiarka?
Mm, nie wiem.
Słuchaj, Wojtuś nie wie. Może babcia ci zabrała. Oj, przepraszam. Wałą nie pod, podczepiłem. Jak dzik w kukurydzy.
Kurde, kosiarkę mi zabrali, ty. No dobra, to ja i tak sobie belki pojadę zwieść.
O. O, <laughs> zwiść.
Zaraz.
Może babcia ty, może babcia chciała sobie ogródek obsiec.
Tak.
Nie wiem. Kurde, to po co ja tu raz zdejmowałem? No ale ciul z tym.
O Jezus. O Jezus, mój M T Z.
A ja dam sobie, pożyczę sobie od ciebie tę landarę, nie?
No pożyczaj, pożyczaj. Mój M T Z z tym kunem tak trochę niezbytnio.
Hm.
Szkoda.
Kurde.
Co?
Szkoda.
Ja nie wiem w ogóle ile tam belek mam, ty.
Nie daje rady?
pięć na godzinę, czyli jest ten, ten błąd taki, że nie, nie, nie w ząb, no ale dobra, no nie.
Idę zobaczyć ile belek.
Niech tak będzie, jak to się mówi.
Serio jedna belka?
U, ależ tam masz dużo tybelek.
Ale zaszalałem, ty.
O Jezu.
Dobra, no to pojadę, tylko sobie zwiozę. Sprzedam od razu.
Ja tu mam ogólnie bardzo dużą tak. łąkę, bardzo też obfitą trawę i będę tak wolno jeździł, no cóż. Potem Tanas jak skończy swoją łąkę, to przyjedzie i mi pomoże.
Yy, może. <laughs>
No liczę, liczę, że mi naprawdę pomoże. Bo będzie to dość długi odcinek, tak. Aż za długi.
Czekaj, czekaj.
Będzie ługi-bugi na pewno.
Ugi bugi odcinek nie będzie długi.
<laughs> Ogólnie miałem dzisiaj pójść talerzówkę, ale zdecydowałem się na sianokosy.
Ja ci pożyczę. Kurde. No, tak.
No właśnie tych talerzówek to my mamy na wsi.
Parę płać. <laughs>
Skurczy byk, jak zapierdziela, ty. Wałek ci nie wytrzyma.
Ja nie żartuję.
Szkoda, że właśnie Arek nie masz tej swojej, no, talerzówki, bo bym chętnie ją e, wymienił za tego kuna, no ale no cóż, taki mamy klimat.
<clears throat>
A teraz tu widzę jakiś ciągnik jest na polu. Może zrobimy takiego małego myka.
Czy tylko, czy to może ten M T Z ma błąd, a nie kosiarka?
A, mój ciągnik. O, może mój ciągnik ukradł.
Dobra, no to jak kosiarki nie ma, ci może nie zapierdzieliły.
Stoi sobie... O Jezu.
Co, ja zapomniałem rozłożyć.
To chyba workę sobie zrobię.
Zapomniał o ciągniku, zostawił na polu.
Albo stalerzuję po rzepaku. Oj, to będzie lepszy pomysł.
No to byłaby beka, jakby ten ciągnik dawał radę.
Nie jest lepszy.
Tak naprawdę kulturalnie.
O, Adam, S M S od kochanki.
Aż tak? Wczoraj najpierw muszę sprawdzić kosiarkę. E, nie wiesz! O nie, chyba jej nie włączyłem. Serio.
Zobacz. <laughs> Jaka podnieta, ty.
Ty nie, włączyłem, o co chodzi?
Podnośnik wysiadł.
Ty podnosi ci się serio, nie?
No to mówię ci przecież, co nie wierzysz.
Nie no, bo ten tur nie jest na, na ten podnośnik. Szkoda, no.
Że Adam kosiarkę musisz sprzedać, kupić co innego.
Kurde, ta nas ten ugór to niedługo trzeba będzie detem jechać.
No niestety.
Trzeba to zaorać, chłopie.
No i mamy taki film, że to będzie,
Kurde.
Ja w dzisiejszym odcinku na wpadnę może na niego.
będzie dużo.
Musi po sianokosach naszych to się za- zabierzem za ten ugór, bo to jest
Też to nas wprowadzę w formułę.
Formuła cztery
Prowadź.
Widzę, że to nas też żeś za dużo nie narobił tutaj.
zero.
Jak? Nie, to z tamtej strony patrz.
A nie, bo to Arka gospodarstwo bym wjechał tam, gdzie nie potrzeba.
Nie wiem, chce ktoś belkę kupić?
Nie.
Nie, dzięki.
Dobra, to sprzedaję.
Nie się
No
Nie chcę nic belki kupić,
wywietrza.
kurde, jaki ten tur jest głupi.
nie, to sprzedaję. <laughs>
To tyle w temacie. Dobra, będziemy się bawić M T Z-em.
No bo nie chce, ta to ja sprzedam temu, Henikowi z drugiej wsi.
No.
Jak w drugiej wsi, to to skuba.
Tego co Adamowi tam na... Nie, dobra, kurde, nie wiem co jest z tym turem, że on nie zbiera.
To Adam idzie, co tam oraj, to jak skończę, to bym ci pożyczył tego, ale zanim ja to skończę. Chyba że mi pomożesz.
No dobra, dobra, przecież obi-, objadę już, objadę już jedno kółko, bo to szkoda.
Ja pierdzielę.
No już zacząłem dwa, nie chociaż się obkoszę.
Kurna, trochę tej łąki tu jest.
Ja nie mogę z, ja nie mogę z tym turem, co jest?
Nie no, to mi to rok zajmie mi to.
Ja pierdolę.
I to tak naprawdę rok.
Kurwa, ten tur jest pojebany jakiś.
A kiedy właśnie mnie to zaskoczyło?
Gdzie idziesz?
Może, że tu jest jakiś pomoc, coś tam, coś tam.
Jeszcze ucieka ta belka, zaraz ją w rów wrzucę.
Na przykład jak walnę, o.
Do lasu ją wypchnę chyba zaraz tą belkę.
Szeroki rozrzut, tylko nic mi to nie daje. No nic, niestety.
Nie, dobra. Wrzucę tą belkę do lasu, nie wiem po co prasę wczoraj ten babka goniła.
O Boże.
Naprawdę, no wrzu-, wrzucę ją do lasu, bo jej nie mogę zabrać w żaden sposób. Niech gnije.
Czekaj, ja ci pomogę.
Nie gnij.
Gdzie jesteś, Arek?
Chodź tutaj, pomóż mi ją pchnąć, a nie. Albo
Nie.
Pchaj, pchaj.
Nie, zostaw, zostaw, zaraz ci ją załaduję.
do rowa prawie się Ursusem pierdzieliłem, nie wierzę.
Boże, jak to, jak to wygląda, co nie? pięć na godzinę to jest masakra.
Arek, weź się zostaw.
Chłopa i ładna suma, co z tego jak, jak się nie daje natura, bo...
Tak jak teraz może być nawet, kurwa, nic nie widzę. Czekaj, jak ona jest. Dobra, tak.
Boże, przez...
Czekaj, bo nie widzę nic, boś kurwa wjechał w te krzaki tam.
Zrób przejechał, zrób przejechał.
Szkoda, że ta kosiarkę.
Nie, zostaw, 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 Arek.
Zrobiłem faila.
Proszę bardzo.
Może, że... Nie, mi się coś zdaje, że ten M T Z tak. Jeszcze mamy tutaj jakąś... Od Arka pożyczę ciągnik. Na testy.
Już? Dobra. Dzięki, Tanas.
Spoko. A to nie tę wajchę klikałeś.
<laughs> Nie te, nie, nie te wajcha.
Nie chciało poczepić.
Ale pewnie to są ursusowskie, to będzie za, za bardzo nie ten.
No. Dobra, to ja zaraz bierę talerzówę i jadę po rzepaku sobie tam. Chyba koło was nawet będę coś robił.
A, i znów jest do góry, więc... Gunwo.
Tak, ko-, akurat koło mnie Arek.
Mieszczę się tutaj?
Yy, nie.
Zmieścisz się, czemu nie?
Mieściłem się, tak.
Tanas, nie przyda ci się na stół jeszcze jedna belka? Naprawdę?
To, to na sobie sprawdzę.
To weź tam połóż.
Bo mi niepotrzebna, jak jedna, to co mi to, na, co mi to się zda?
Przyjdy tam krowy, pościeli się.
Dla krów to będę i tak siano dawał przecież.
Ty.
Co?
Także problemu tutaj nie ma żadnego.
Kosi.
To kosi, to wiem, że kosi. Ale szybko?
No, aż za.
Zostawię ci ją tą belkę.
Serio?
No, siedemnaście osiemnaście, tak naprawdę za dużo.
Nie no. No to nieźle.
Tak myślę, że tak z trzynaście to maksimum.
Dobra.
Dobra, to ci pomogę i będzie o wiele szybciej.
Ile, ile ten, ile na kliszy już tam minut masz, Adam?
No.
A gdzieś niecałe osiem.
Poczekaj, czekaj.
Nie, no kurde. Te sianokosy, te na sianokosy to nam szybko pójdą.
Jak na dwie wpadną, to kurde.
Szkoda, że mój M T Z zrobił faila. To jednak wina M T Z, a nie kosiarki. Wybacz, wybacz Kun, że tak obarczałem cię winą. To jednak M T Z nie daje rady.
Hm.
<laughs> Aż dorzek może.
No niestety.
Cyk. Teraz tak.
Proszę mi tu omijaków nie robić, halo, halo.
A wiesz co, na tym, na łukach gdzieś jest i tak go za bardzo podnosi do góry, bo on jest tak pod, pod skosem, co nie? No ale no cóż, taki mamy klimat.
No.
Ważne, że kosi.
Jo.
Niezbyt...
Patrz tam murzyny mi...
Wiesz.
O Boże, ci na dwóch jadą, ty. Jakbym miał
Hm.
Nie, a to dobra, ale dopiero wtedy
trzecie, to bym wam pomógł.
No.
akcja.
Boże, kto mi ten opryskiwacz w płot wepchnął?
No właśnie.
Sam wleciał tam. Już grawitacja i te sprawy.
No właśnie, sam wyleci.
Nie no, tak myślę, zdaję.
Ja koło was będę robił, bo tam rzepak miałem.
Jo.
Boże, Adam, czemu twój M T Z stoi na moim gospodarstwie?
No bo pożyczyłem twój ciągnik, więc zostawiłem mój, żebyś jakbyś tam potrzebował.
Co? Spierdzielaj, ja nim miałem talerzować.
Hm.
Co weź M T Z-a mojego.
No co za... Ja pierdzielę, nie zapytał się nawet.
Chyba jakie omijaki robić, ja Adam jać.
Pytałem się, powiedziałem, że biorę sobie, bo mi jest potrzebny.
Biorę sobie, to się mówi, czy mogę pożyczyć, a nie biorę sobie.
A byłeś zajęty, nie chciałem ci przeszkadzać.
Brać to...
Brać to ty sobie możesz, kurde, narkotyki.
Nie wiem,
Czego
A można.
ale ty byłeś zajęty czymś, nie wiem, jakieś miałeś retrospekcję.
nie polecam. Oddawaj mi, oddawaj mi to.
<laughs> Nie weź z M T Z serialnie, no bo... O, coś jest nie tak.
Boże. Ja nie będę tym ruskim gównem jeździł, ty.
Ruskim gównem.
Ty wy...
To za...
wyłączył mi kosiarkę.
Nie, dobra.
Podło... Ty Rę... rękę włożył w kosiarkę i mi ją wyłączył.
Wałek, wałek odłączył pewnie.
Wałek odłączył, patrz.
Nie, be, to masz, to masz karę za to. Masz za to karę, kurde.
To...
Wałek kurwa.
Zapomnij o kombajnie w
Kurczę.
Bo się M T Z-em jedzie.
następne żniwa. Zapomnij o kombajnie w następne żniwa. Będziesz coś chciał teraz.
Dobra. Dobra, tak się bawimy? <laughs> Nie oddam ci. O, bo ty tu jedziesz.
Oho. Trzeba sobie było kupić osiemdziesiątkę, a nie M T Z-a. To z tego, że był tysiąc ten.
Oj tam, oj tam. Stęka.
Co, co za kurde, a jak to jest?
Zostawić, ale ty zobacz, zobacz tam, zostawić mu kurde ciągnik, żeby miał zastępczy, to nie jeszcze, jeszcze narzeka.
A no zastępcy, ja to...
<laughs>
To takie gówno to ja...
Takie gówno, a byś na spokojnie mógł talerzować.
A ja se nie po to kupuję osiemdziesiątkę, kurde, żebyś ty mi ją zapierdzielał, ty.
Pierdolę, jakiego mijaki Adam robi.
Nie, ja ją chętnie pożyczyłem, bo od ciebie fajnie się maszyny pożycza, jak i e, Forszaja.
O, pożycza. Skończy się to, to się skończy.
No i dobra, dobra.
Adam, możesz omijaków nie robić?
Tana, Tana, szykuj się, że od ciebie będzie pożyczał, bo ja, ja już mu nic nie pożyczę od dzisiaj. Jakbyś się zapytał ładnie, spoko, nie ma problemu, ale
Weź katuj,
Ja się...
zapierdzielił chamsko.
katuj tego M T Z tam, nie, nie przejmuj się.
A katuj, katuj, ruskiego to katuj.
Chyba
Możesz.
Ja, ja go ci zajadę za to. Zajadę ci.
Zaj.
A mi się śmiał. Komunikat potem, co nie? Wychodzi mi w tym, w F S-ie, co nie? Silnik zajeżdżony, wyrzuć go.
O.
<laughs>
Widzisz? To się robi.
Nie, nie zdziwiłbym się.
Kurwa, Adam jakie
Kurde.
No nie, to wiesz, wina
omijaki porobił.
Hydro... On nie ma hydrauliki ten złom.
kosiarki, ale i tak zobacz, jak szybko nam to poszło.
Ja pierdzielę, co się dzieje z nim? Jakiś głupi jest ten...
Chyba
Dobra, dobra, już teraz nie narzekaj, bo zobacz, jak się szybko przejechał. <laughs>
O kurde, no nie mogę wycofać z tym.
Ja, jakie mijaki. Ja to jadę już.
Nie dość, że wyje nie jak M T Z, jak...
Ja to jeszcze tam przejadę i, i jedziemy dalej. Ale się na kosy na pełnej.
No... Czemu ona się tak szybko składa?
Ale co? M T Z czy <laughs> talerzówka?
M T Z to ja ci sam złożę zaraz.
Jadź.
Na części.
Dobra, wytrzymię.
Spokojnie, tylko skoszę jeszcze łąkę u siebie i ci oddam to twojego. Dobra?
O Boże!
A jak katuję.
Patrz, on, on, nie, on nie ma mocy w ogóle.
No bo już zajeżdżiłeś go, no.
No, to tu zajeździł, to zajeździł. Będziesz mi alimenty płacił za ten osiemdziesiąt.
Alimenty. Ty, no ja pierdzielę, wyłączę go, stój.
To za debil.
Dwa razy mi się musiało kliknąć.
No ja.
Czekaj, bo zanim w obroty wejdzie, to...
Co ty nie kosisz?
Adam, a ja mam do ciebie takie inne, kurde.
No bo jest nierówne pole.
Ej, ja tutaj, pozwólcie, że ja się tu przejdę do was i dam wam taką propozycję.
Ej, to jadę kosić bo...
Nie do odrzucenia.
Nie mogliście do cholery zrobić tak, że Tanas wziąłby swojego tego Ursusa dużego i podczepiłby tą kosiarkę, którą jedzie
No. Mhm.
Ale Adam podczepiał już.
Adam, to by sobie bardziej pasowało.
Ale podczepiałem i ona jest źle ten.
A...
Podnośnik ma zrąbany.
Mm, co podnosi Kurwa.
Boże, ale, ale zawsze by to było lepsze niż zapierdzielenie komuś ciągnika był.
A dobra, Adama łąka to nie pierdolę, nie będę poprawiał omijaków.
Nie, nie, nie poprawię.
No, zapytanie.
<laughs> Uwielbiam.
Ty, jaki to jest jumacz. Ja nie wierzyłem, dopóki...
Uwielbiam, uwielbiam to, gdy Arek ten yy, <laughs> przeżywa, jak się mu coś weźmie.
Dobra, ludzie, wyobraźcie sobie taką sytuację. Kupiliście sobie nowego New Hollanda, czy tam John Deere'a, cokolwiek kto sobie wymarzy.
Ale sąsiad przychodzi.
Przychodzi wam, tak, przychodzi wam taki Adam, bo ma sianokosy, podpina ten, podpina kosiarkę pod wasz nowy ciągnik, yy, i nic nie mówi.
Ale nie mówiłem, tylko po prostu byłeś zajęty. I to jest nagrane, że mówiłem, że ten Arek, wjeżdżam do ciebie i sprawdzę sobie twój ciągnik.
No widzisz. Ale, ale, ale dobra, dobra.
Okej.
Odpowiedzieć to ty sobie możesz.
Prawda. <laughs>
To sprawdziłem, no.
Tak samo co.
<laughs> Jak ja to lubię. Sprawdzić? Sprawdziłem, żeby nie było. <laughs>
No, ale ja ci nic nie odpowiedziałem, że, że spoko, bierz.
No bo byłeś zajęty, to wiesz, nie, nie wiedziałem, czy ty wiesz.
Widzisz, to takie coś to się nie liczy. Się mówi, Arku, czy mogę pożyczyć twojego Ursusa C trzysta osiemdziesiąt pięć, a nie biorę sobie Ursusa.
No wiesz, stałem sobie na środku podwórka, no to co się będę przejmował.
O Boże.
<laughs>
Dobra, koniec tematu. Porozmawiajcie sobie o pogodzie.
A dzisiaj bardzo pochmurno, yy, umiarkowanie burzowo, że tak powiem, więc
<laughs> Umiarkowanie burzowe to jesteś.
no spokojnie. Ale, ale spokojnie, Arku, wiesz o tym, że tak za jeszcze z dwie minuty i oddaję ci ten twój, twój piękny, że tak powiem, ciągnik, no bo wiesz,
Ja mam nadzieję, że ona będzie zdatna do jazdy.
no oj tam.
Wa- Wałek, wałek trochę będzie taki, wiesz.
Jak, jak, jak wróci, jak wróci, to tam radio ma być w środku.
No, radio będzie, ale bezpieczników nie.
Boże.
<laughs>
Boże.
O, dobra, to ja se z M T Z zapierdzielę.
Tam nie wiem, czy w ruskim staniesz coś takiego.
Przepalo przepalone.
<laughs>
To jest taki złodziej.
I dlatego ta seria jest taka fajna.
Aż poży-, pożycza mi kombajn ode mnie.
<laughs>
Dobra, nie ma problemu, ale kurde.
Ale ciągnik to już sobie jest. Ale wiesz, ważne, że zostawiłem zastaw, więc to się liczy.
Mojego kunia pociągowego, mój naj-, najlepszy ciągnik, kurde, zabrał.
Kunia, ty ku... A, bo ty żeś tu pojechał? Od tego?
Weź tam popraw trochę.
Dobra, próbuję. Jadę ten...
Dobra, Rychu Peja, talerzówka i jedź.
Z drugiej strony zrobiłeś to, czy nie?
Tak, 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 pojechałem stąd, nie jedź. Tu już weź coś ten środek, a ja już posprawdzam sobie tylko mijaczki.
No. No, to sobie środek jeszcze dojedź.
Biegi ci, biegi ci wyskakują, Adam, w tym M T Z, coś ze skrzynią zrób.
Dobra. Weźmiesz tam już całe, czy nie?
Nie, ty weźmiesz, jeszcze przyjadziesz tutaj. Przyjadź tutaj, wiedź.
Żeby nie, nie mówił, że za długo mu pożyczyłem ciągnik.
Ani, ani do dachu sobie nie można otworzyć. Nie mówię, że M T Z jest zły, ale, ale taki z przy-, ale taki z przymusu wzięty, to, to, to nie bardzo.
Dobra, wiro. Ale tamten, co ja miałem, co chciałem na początku, to zarąbisty. Nie, bo się nastawiłem na tego M T Z, e, znaczy na akurat taki model. A że nie zadziałał mi ten, co sobie długo nad nim siedziałem, fajnie wyglądał, no to już tak jakoś mówię, wezmę już ten, bo tam z tego Alipaku, bo mówię, dobra.
To już wszystko?
Tak.
Alibaba, kurde.
Właśnie tutaj to.
Dzięki ogólnie Tanas już oddaję ciągnik.
No proszę mi go odstawić. I przyje-, albo przyjechać nim na pole, to wtedy by-, mo-, będziesz sobie mógł wziąć tego złoma.
Dobra. Na pole ci przyjadę. Dobra, to najpierw kosiarkę odstawię.
On kop-, kopci bardziej niż...
O Boże, pod koła mi
Yy...
Boże.
wpadł. <laughs> Jak wyskoczył z ciągnika, pod koła wpadł.
Zjebał się ze mną.
A potem mówią, że rolnicy, kurde się...
Proszę mi tu, proszę mi tu podjechać osiemdziesiątką małą.
Zaraz już. Jeszcze ją przy, przygazuję trochę.
No Boże, przygazuj.
W błocie, w błocie uciorą, żeby było.
Daj gazu, a na
Dobra.
No to widzisz, ale...
Ty drzewo skasował. Nie, halo, hamuj, kurwa. Ja na wstecznym. Kurwa, kto tak mi się... Adam, debilu, kurwa.
Co tam?
Ale zapierdzielę, kurde.
No zostawił mi wjazd, co za down.
<laughs> Arek, dobra. Jak wiedziesz, wjeżdżał, to ten. Hamuj.
Już wyjechałem, proszę, proszę mi podjechać tu natychmiast. Robimy wymianę.
Brrr. Ten jak odpiął w biegu. Wjechał w te drzewo, nie no, pozdrawiam.
Wysiadaj, wysiadaj.
Teraz do tyłu.
Patrz, jeszcze tale... Stoi mi talerzówkę, ty.
<laughs> Nie no, bez przesady.
Nie, dobra. O, jak, jak kurde.
Wiedział.
Będzie dobrze, ale w domu najlepiej pod stopę, bo, bo za nisko.
Ale podnieś stopkę.
Juuu. Kurwa, siema czep.
Dobra. Wracam do M T Z-a urąbanego, dopiero co kąpałem go.
Patrz, to jest, to jest polska moc, a nie, to jest polska moc, a nie jakieś
Polska moc.
kurde, pod siekiery.
Zobaczymy, na razie M T Z to jest tak, wiesz, żeby, żeby Adumca nie zajeździć. Już teraz to ja bym chętnie Adumcem przejechał się, bo mam fajną teraz akcję.
Właśnie, Adum jest
A ty miałeś tą landarę brać ode mnie i co, nie bierzesz?
Adumcem będziesz, Adumcem będziesz mógł te, Adumcem będziesz mógł sebelki zwozić.
Też, ale na, nie, najpierw to ja sobie pozgrabiam. Nie? Znaczy ten, po potrząsam.
Ogólnie będę zaraz, będę zaraz leciał i będę musiał babkę zwołać tutaj.
Dobra.
O, a to już na kolejne jakieś zgromadzenie Forsieta jedziesz?
Nie. Dzwonił Heniek, że mam ten, że mam mu jeszcze, słuchaj, yy, yy, pomóc przy sianie, bo on też sianokosy robi.
Mhm. Mhm.
A że wy se tam daje ta jakoś radę, to ja mówię, to ja jemu pomogę, nie? Zawsze trochę hajsu wpadnie.
Aha, no może... A no to, to grubo.
Jo, gruba akcja, gruba.
Ale on w kostki, także wiesz, będę, będę ten.
Czekaj, a kurde, ogólnie ten Arek wyszedł mod na na ten manualne mm, odpalanie i gaszenie tych ciągników.
Ja tam, ja tam mam mu tylko pojeżdżę. O, dawno, tylko taki trochę zbagowany jest.
Znaczy, bo mi się przydało, bo tak jak tego Adumca muszę tak ciągle odpalać i gasić co chwilę, no to tak wiesz.
O, wiesz.
Strzału nie ma, dupy nie urywa, nie?
No niby.
Będzie tam ktoś koło mojej łąki?
No co?
Bo by mi przestawił ktoś zgrabiarkę. Znaczy przetrząsarkę dokładnie.
Mm, nie. Ja tu talerzuję sobie.
Szkoda.
Halo?
O!
O, babcia, witajcie.
No, cześć.
Co babcia robisz?
A,
O, talerzuję dziadek.
A.
Marek tam pojechał sianie pobadać.
no fajnie, fajnie. Arek szybko uciekł do tego Staśka. Aż za szybko.
Jakiego Staśka, Hynka?
A Staśka, Heńka, nie wiem, Zeńka, czy tam.
U Staśka to ty pod sklepem siedzisz. Zenek Martyniuk. Oho, Adumiec.
O, babcia już wie co dobre. E, najpierw to ten.
A jak? Lepsze niż M T Z.
<laughs> Się łupsze to już po ptakach. Dyszla mi porwało, babka.
Bo jakoś nie lubię. Nie lubię tych ciągników.
Szczerze, ja rzadko właśnie.
Jeszcze te nowe?
No.
Te nowe jeszcze może być, ale te stare to
Nie wierzę. Jak mi dyszla przewróciło.
masakra. Dobra, jadę.
Mówiłem, że mi ktoś pomógł? Nie. Dyszla mi urwało. I po, i po dyszlu.
<laughs>
Może jakoś przepchnę tego. O, o.
O kurde.
Hmm, hmm, hmm.
O Boże.
Ja pierdolę.
Idzie.
Adam dochodzi.
O, chciale, o takich rzeczach to ty nie myśl.
Idzie.
No kurde, no.
A ile na taśmie masz?
dwadzieścia.
A nas co robisz?
Ja talerzuję.
Trzeba e, ten, to nas pewno jakbyś mógł tutaj podlecieć na sekundę, dobra?
Idzie. Bym ci pom- Bym ci pomogła.
Bo mi się ta. O, o, cała gwardia antyterrorystyczna wpadła. Weźcie tam jakoś przepchnijcie ten tą, tą. Żebym mógł dyszla podczepić.
Żeby ona chciała taka iść. Ona nie chce lecieć.
Babcia, weź no, przesuń się. Oj, ja może trochę go... O.
Bo to drzewo wpadło, no to normalnie tak sobie.
No wiem właśnie.
I to tak trudno ruszyć.
<clears throat> No, szkoda. Ale będę chciałbym tak jeszcze... O. No. Patrz, jak się zbugowało skubane.
Puść to kurwa, już dobra, zostaw, zostaw.
No dobra, ale co? Pójdzie coś, czy nadal jest w drzewie?
Nie. Próbowało się coś.
No, żeby tak, no te sianokosy w tym roku to w ogóle... Jeszcze trochę, jeszcze.
Matko boska.
Urwie, tak. <laughs>
Nie, no nie ma, nie ma hama.
O.
Puściło? Puściło czy nie?
Nie.
No, nie wierzę.
Adamowi dyszla wykręcił.
Czy coś albo coś?
Jest.
Jest.
Wyrwało, dobra, ja wsiadłem do Adamca. Kurde, zbugowały mnie te rały, no. O, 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 babka już widzę, dobre.
Czekaj. Majster wsiadł.
Babka jeździ adumcem.
Dobra.
Dobra.
Babcia, ale teraz możesz wysiąść, dziękuję. <laughs> Dobra.
Czekaj.
Dobra, jedyn jedynkę ci wrzuciłem.
<laughs> Dziękuję.
Hm.
Babcia, babcia to jest kochana. To jest kobieta po prostu, która pomoże.
Zadama snów.
No, dokończ.
Hm.
Lena, bo mi jadomiec stoi w miejscu. Ale poszedł jak dzik skubaniec.
A, idzie.
Wyrwany koło.
Dobra.
Tu, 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 tu. E, no daję radę. Skubaniutki tam.
U Adama jeszcze dobrze nie przeschło, już kurna przewraca.
Wiesz no. U mnie to wjechać takimi dwoma furami, jak żeśmy wjechali, to, to, to już w
Tanas.
No.
trakcie koszenia schneło.
Tanas. Daj mi pieniądze.
O co chodzi?
Gdzie są te pieniądze za was?
Pożycz mi na kosiarkę.
Ja się pytam.
No za, za skąd ci pieniądze wezmę?
Ryszard, ty dranie, oddaj mi moje pieniądze.
I, ja nie mam tyle.
Adam. Adam, daj mi pieniądze.
A, bo ty byś chciał, nie no, nie będziemy tutaj szastać pieniędzmi na, na odcinku, bo powiedzą, że ma pół miliona to po pół miliona za dużo.
Nie, to nie.
A co, co byś chciał? Ła, znaczy się.
Kosiarkę.
Ko-, ko-, kosiarkę byś chciał?
To sobie pożyć babciu ode mnie tam stoi.
To nie.
To może dziesięć tysięcy wystarczy ci?
To ja innego porobię.
Masz dwadzieścia nagrodę.
No.
Ale głośniej trochę
Bab...
To będzie rekompensata za
mów.
No.
tego... Za te osi... Rekompensata za tę osiemdziesiątkę ukradzione.
No widzisz. U mnie to to...
Ej, ona jest gdzieś. Ona gdzieś jest. Gdzie ona jest?
No gdzieś jest znów. Jak te talerzówki żeś to po-, porzucali gdzieś w głąb, kurde, swojej
<laughs>
Gdzie ona jest?
zacnej gospodary.
Gdzie ona jest? Autentycznie.
Babcia, będę mógł sobie pożyczyć przetrząsarkę?
Gdzie to jest?
Babcia zadzwoń do Arka, może ci powie.
Możesz.
Dobra. To zaraz tam przyjadę, tylko talerzuję ten kawałek do końca.
Ja mam. Dobra.
No myślę, że ja skończę przetrząsać i będziemy kończyć.
Czekaj, ja muszę pod szritem odjechać.
Bo to naprawdę fajna, fajna sprawa. <laughs> Trochę nam sfejlowały się dzisiaj te sianokosy, ale lepsze to niż nic.
Tak.
Ważne, że każdy swoją robotę zrobił w polu.
Ja jedno stalerzowałem nawet.
No.
No ja będę na twoim odcinku talerzował. A ty co będziesz właśnie na odcinku sianokosy będziesz kończył?
No nie wiem. Talerzował chyba będę.
No to zobaczymy, co tam się, coś tam się ogarnie. Hmm, fajna sprawa. No Dumiec to jest wyrotna bestia.
<laughs> Adum jest najlepszy we wsi.
No, lepszy od tego M T Z-a.
Na Adumca. Na Adumca nie ma chuja we wsi.
Mhm. O, ta nas zakręca tam talerzówką.
Hm.
Na pełnej.
Ale, ale wiatę to ja mam wyjebane.
No masz, masz.
Jedziesz po te talerzówki, czy nie?
Jadę, muszę odsta- talerzówkę jako talerzówkę.
O, Arek.
Talerzówkę to, to, to sama mam swoją.
Po przetrząsarkę.
Co jest postawię, bo się przyda jeszcze.
Jednak coś tam jeszcze nie, nie cyka dobrze ten silnik w Adumcu, jeszcze muszę go nastroić. Zła,
Gdzie babka ma to te przetrząsarki?
Chodź sąsiad, ja ci podczepię je.
złamie się czy nie? E, złamie się.
Chodź.
Gdzie u nas te twoja tutaj? Kurwa, jaka
Ja tylko mogę
Tutaj chodź.
przetrząsarka.
pogratulować.
Dzięki babka.
Babka to babka.
Tak, jeszcze wałek ci swój dam, tylko mi go przywieź później.
Dobra, strój podłączony już jest, dzięki babka.
Jak będzie skrzywione, to tam oj tam, oj tam.
Dobra. To ja pojadę sobie tym. Yy, oso sobie pojadę kosić lucernę.
O! Ty to masz ciężkie zadania, babcia, niekiedy, aż mnie zaskakujesz.
No. Bo, bo osa, osa jest lepsza do lucerny. Równiej pokos kładzie.
Dobrze wiedzieć. Ale cisza, kurde, bez tego Adumca od razu. I znów zaczynamy. Fajna sprawa.
Jo.
A my będziemy powoli kończyć ten odcinek. Kolejny z naszej sąsiedzkiej polskiej wsi.
Zaraz, czekaj. Ile masz minut?
No właśnie już prawie trzydzieści, panie kochany, znaczy pani kochana.
Czekaj jeszcze chwilę.
No, proszę mi tu nie dyskryminować.
Dobra.
Adumca byś na, na gospodarkę zawiódł.
No wiem, wiem, no to mówię, to zaraz będzie powoli kończyć.
Albo chociaż, albo chociaż rozłoży, bo jeszcze jeszcze zgrabiał, bo jest przecież.
Nie, ja mam zgrabiarkę, to mam inną, bo ja nie jakoś wolę sobie pozgrabiać czym innym.
No.
To mam tylko do przetrząsarka, a, mog a mogłem ci pomóc, ty.
Tanas.
No niby.
Tanas.
No.
Wiesz co, rozłożysz mnie ładnie, to ci pomogę.
Tanas. Chodź. Chodź zobaczysz, jak łosa chodzi.
Co tam babka?
Chodź zobaczysz, jak osa bekowo chodzi. Chodź.
Poczekaj babka, muszę Adumcowi pomóc.
Ro rozłóż mi. Ja ci będę od razu dawał czadu tam.
Czekaj.
O kurde,
Gdzie to, to, to się rozkłada?
No K tutaj, a tam musisz tam N
zakopałam ja się.
A, przy przetrząsaniu.
chyba. Kurde, wiedziałem, że, że mi ucieknie dyszla znowu.
Chodź, Adam.
Nie, no dysz jest niedaleko.
Zobaczysz, jak łosa chodzi.
Tylko tak od środka zacznę, bo nie chce mi się już.
Co tam? Jedź tam jak będzie.
No mamy dzisiaj takie sąsiedzkie sianokosy, bardzo pomocne.
Dobra.
Lub.
Tu, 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 tu. No tu jest tak turko, jakby go już miało rozwalić.
Dobra.
A tu te łąki naokoło nie masz.
Ale fajnie.
Hmm.
Co jest?
Babcia, babcia musisz głośno mówić, bo nie słyszę zbytnio cię.
Czemu ona nie kosi?
Ja babcia przybliż ten mikrofon bliżej.
Babcia, jak najbliżej.
Dobra, wiem gdzie.
O. Pięknie, czysto i wyraźnie, jak w gimnazjum na języku polskim.
Tak właśnie.
Ja wiem, ja byłem. Ja to pamiętam. Nie no, kurde. Nie, ale znowu więcej stworzonych było do tego.
Adam, przez to, że nie wyłączyłeś usychania, znaczy wzrostu, to mi łąka zarosła przez ciebie.
Co tam? Jo.
Ty patałachu, ty.
Oj tam, oj tam. No bo to to tam.
To za... Jaki to jest...
Na wiosnę żeś skosiła i...
Pierdziele, nie koszę tego.
<laughs> Na wiosnę skosiła i...
Boże.
Do sierpnia trzymała, no to zarosło.
Nie będę tego ko- kosił teraz.
No.
Ja pierdzielę. Zdenerwowałeś mnie dzisiaj. Najpierw kradniesz osiemdziesiątkę.
Normalnie.
Nie wyłączasz tego.
Ale, ale co to byłby za odcinek, jakby się normalnie Arka nie zdenerwowała.
Eee.
Babki.
Babki, Arka.
Eee.
Dobra, ten tędy jedziesz, Adam, dobra.
Mogę już przejechać tutaj.
To jedź tędy.
Naprawdę.
O, się zwinę.
To którędy ty wreszcie jedziesz?
Tędy.
Magnuszewski.
Dobra.
Magnuszewski niech zapomni, że mu coś pożyczę. Koniec.
Dobra, dobra.
Przez niego mu łąka. Łąka mi zarosła przez niego.
Wszystko moja wina. Dobrze, że sołtysem nie jestem, bo jeszcze w ogóle bym karę musiał płacić.
Mhm. Tu.
To by było grube. Dobra, <laughs> żeby nie przedłużać, bo będę go rok wrzucał ten odcinek, jak to się mówi.
No a jak?
E, więc tylko jeszcze dojadę do końca, wyłączę Odymca, żeby ładnie było słychać wasze pożegnanie, więc y, dziękuję za ten odcinek. Sfailowany troszeczkę, Areka musieliśmy trochę pomęczyć. Babcia przyszła tak, z taką ostoją, też się zdenerwowała, ale to psikus. E, o Boże, Thanos tak wleciał jak dzik, więc zapraszamy do Thanasa na kolejny odcinek.
No.
Tak.
Łapkujcie, subujcie, komentujcie. Na razie, cześć!
Cześć.
Cześć.